Siemano kolano, witam widzów z Robloxa. Gramy właśnie w Grenny. Ej, Grenny nie opuściła gry, dobra. Widzowie przynajmniej Grenny zobaczą. Młotek mamy. Mamy młotek. No i kamerka spadła, jakie to wkurzające. Dobra. Co, Grenny jest?
Ona mnie zabiła, jaka debilka.
A gdzie ona jest?
Ona za mną, nie uciekaj.
O kurde.
Uciekaj, uciekaj.
Siema, Grenny. No. <laughs> Ja uciekam tam do ptaka. Ona idzie za mną? Za kim ona idzie? Aha, ona chyba za tobą poszła.
Nie poszła za mną.
A za kim?
U mnie nie ma jej.
O, tu jest karma. Nie, złapałem się w pułapkę. Dobra. Kurde, tu karmy dla ptaka nie ma. Ten, kto grał w tą grę, niech daje suba i lajka. <gasps> A, Nathan!
Co?
Ona idzie za mną!
Gdzie ty?
W piwnicy! No w piwnicy! Jestem uratowany! Uciekaj, ona mnie prawie kilła! Ona mnie prawie zabiła. Ona jest tam w piwnicy. Poszła pewnie do garażu.
A jest, jest, jest.
O kurde. No co tam?
O.
O! Nie, zabiła mnie! Dobra, zabiła mnie. Dobra, oglądamy Natana.
Michał, gdzie Grenka?
Już ci mówię. Grenny. Idzie, jest, goni Nubo. I teraz idzie do piwnicy, do garażu, nie, do piwnicy. Wybiera, a do ptaka poszła. U ptaka teraz jest.
Grenny jest dalej u ptaka i się chowa, żeby kogoś złapać.
Tak. A jak się nazywa ta Grenny?
Athos Gabriel 97.
No to wiem, możesz wkilnąć tego typa takiego rycerza, bo on jest impostorem.
Jakbyśmy grali Among Usa, to byś tak powiedział.
A gdzie ciągle Grenka jest?
Co?
Gdzie ciągle jest Grenka?
Opuściła grę.
No kurde, spadło K.
Szczaw. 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 <laughs> A, jak się uderzyłem w kolano. Ała. Ale się drugi raz uderzyłem w kolano. Nata, nie wygrasz tego.
Wygrał.
Mm-mm.
Szybko! Nie, bo nie dał wycnąć. O, ja wygrałem.
Aha.
Jest.
Dobra.
O, grasz już.
No, gram, gram, gram. Dobra, widzowie, niech zostawiają lajka i milion subskrypcji. O, jestem Granny. Granny, Granny, Granny.
Aha, ty jesteś na zewnątrz. Blisko drzwi ucieczki.
Aha, aha, aha.
Może ty daje forkeja.
O, o, o.
A wiesz, że typ ma forkeja?
Nie, bo leży tu porkej.
Debil.
B, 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 B.
No co on mi zamyka ten dzban?
Jaki dzban? Dzbana kupiłeś?
No, chciał mi zabrać serce jeden.
Dlaczego jest jeden typek?
Na samej górze.
Znaczy dwa. Co?
I teraz spadł. I teraz spadł.
Gdzie jest niby ten typ?
A gdzie ty jesteś?
Na samej górze.
Dobra, jesteś.
No i gdzie on jest?
Ja go szukam. Szukam w garażu, go nie ma.
Ja chyba wiem, gdzie jest. Już nie wiem. Gdzie on może być? Może na dwór poszedł.
Gdzie jesteś?
W kuchni. Ty! Widziałem, że jak się coś tam poruszyło.
O, widzę go! On jest...
Gdzie on jest?
Idź do garażu, on tam
Misia, to nie jest orężada.
Wiem, nie ma tej czerwonej, co ty
pójdzie.
No idę, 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 lecę, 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 lecę do garażu.
chciałeś.
On ma. I czekaj tam, bo on tam pójdzie, bo on ma oko.
Milena była nawet tam na tym zapleczu.
Już czekam.
Gdzie na zapleczu?
W ogóle nie przywieźli.
Dobra, czekam. On już idzie chyba. O kur... Złapał się w pułapkę. Aha, to jest jakiś nubek. A jakby co, to ja tam postawiłem w garażu tak pułapkę, więc on nie ma nigdzie ucieczki.
A ta, ile jeszcze możesz zabić ludzi?
Kurwa, żeby uzbierać prawie torbę, to kurde ma tyle kilometrów trzeba zrobić, że ja pierdolę.
Nie wiem. Jeden. No gdzie jest ten typ?
Nie ma grzybów.
Oprócz mnie. A ja widzę typa!
Gdzie nie, gdzie jeszcze się tak znajdzie ich.
Nuba, on idzie na samą górę.
Co mówisz?
Jajka kupiłam, bo przecież młody po 4 naraz wcina.
Typ jest na... Idź, idź, czekaj, czekaj, idzie.
Ciężko naprawdę.
No kurde, prawie go kilnąłem.
Kurwa nogi mnie bolą. No tyle kurwa.
Nie, nie, został pułapka na środku.
Ja pierdolę zeszłem. Ale tutaj pod Załężem na tych polach, kurde mać, to takie fajne laski.
Nie, no i ci upadł. No i ci ucieknie, brawo dla ciebie.
Gdzie ona poszła?
Na samej górze. Postaw na środku tam
Kiedyś jak kurde będzie naprawdę sezon grzybowy, to tam
No tu jest, a przed chwilą weszłeś.
pułapkę przy dziurze.
No idź!
różne grzyby, prawdziwki, czerwone.
Nie idź, Natan, i nie wsadzaj tej ręki, bo cię kilna. <laughs> Gdzie jest ten typ?
I czekaj tam.
Gdzie jest ten typ? Gdzie jest ten typ?
Jak po niego poszedł?
Gdzie jest ten typ? Nie ma go!
No miskę też tam położę.
Nie.
O ty! Kilnę cię, chodź tu. Udusisz się, bo tam jest...
Dobra. No duszę się!
Nara... Kill Nat.
No duszę cię.
Mam cię udusić? Dobra.
No!
Zimno tak było rano.
Masz przesrane, zabiję cię.
Później kurwa się ciepło. Chyba było zimno.
Teraz się zabiję i ci nie powiem, gdzie jest ty.
Niestety.
Ha, ha, ha.
Wołowina
A ja widzę nubka.
No wiem, widzę go.
46,86, nie.
Ja ci nie powiem.
A ja widzę nuba.
Czekaj, wołowina
O, widziałem typa.
Wiem, znajdziesz go, bo jesteś nubem słabym.
O, nubek!
A wiesz, że on może... A wiesz, że on już ucieka?
46,86 zapłaciłam.
Dobra, powiem ci, on jest na górze.
No Jezus.
Uciekaj, typie! Uciekaj!
Zabity! Wygrana.
Ale cię zabiję! Ja cię zabiję w nerwieśmie.
A kilo kosztuje 43 zł.
No kazałeś, żebym cię udusił.
To taniej niż tutaj.
Nie, nie pytam, ja mówię, bo się uduszę.
No powiedziałeś.
Teraz cię kilnę w nerwieś, jak będę gręką, to ja cię
I to udziec z wołowiny.
i cię kilnę. O!
A ileś kupiła?
Sisiak jest...
No tam wyszło ponad kilo.
Co ja powiedziałem?
Natan, nie pamiętasz, co ci mówiłem?
Ja zapomniałem, kurde.
Kilo 9 deko.
Siema, typek.
Debil.
A to jest moja wątroba.
Dobra, ja idę.
Wreszcie znalazłam wieprzową wątrobę po tylu latach.
Mój burger.
<gasps> Kombinerki, kombinerki, dawaj mi tu kombinerki.
Jest Jest okej.
Mam kombinerki, Natan.
W jakim gaiku były?
No w rynku w Gajku.
A widzę gdzie.
<gasps> Grenny?
Znaczy gościu się nazywa Gaik.
A? Grenny? <gasps> Grenny ma banana.
Od lat to jest najlepsza masarnia w
<laughs> Grenny ma banana.
Ej, już mamy rękę!
okolicy. I w ogóle najlepszy sklep Koniecpol.
Grenny ma banana. Banana.
No tu jest coś koło centrum?
<laughs> Nie widziała nas, jaki debilka.
Delikatesy.
Tak.
O kurde, nie.
Obok delikatesów tam. To jest...
Ci szczeli, kurwa.
Dobra. Ja mam serce. A czego?
Mnie denerwują te robale tu.
O kurde. Grenny zabija nuba. I czeka, aż skoczę.
Jakie ty masz śmieszne uszy.
A ona jest na samym dole?
No to mi kosy naczepiesz tu, no fajna jesteś.
Mam serce i się trochę boję.
Ja to jestem kaleka.
A gdzie ty jesteś?
Ja też się robię.
Na samej górze?
Dwa palce zrośnięte u nóg, ucho mi ktoś odgryzł.
Nie, w garażu.
A ona?
Matka się tłumaczyła, że jak była w ciąży, że się złapała za ucho.
A bzdura, bo wujek...
W garażu ale blisko czego?
Znamie dwa palce odbite.
A, dupa odbita.
<gasps> Ona jest w kuchni i mnie goni.
Jeszcze, żem źle spał, więc szyja boli kurwa.
<laughs> Co tam, Grenny?
Jak ja spałem?
Gdzie ty, Natan?
Skręcone coś było.
A ja też tak czasami mam.
Całe mnie tu mięsień boli w tym miejscu.
Gdzie z nią jesteś?
Usnę za długo na tym śnie, a później się budzę i wszystko.
O, na samej górze.
No, po Michale dokończę te ziemniaki.
Michał, gdzie ty jesteś z nią?
No.
A ty gdzie?
Ja jestem u Petaka.
<gasps> Natan, ona mnie goni.
A gdzie wy?
Kilnie mnie! Prawie mnie kilnęła. Uciekaj, uciekaj.
A gdzie wy jesteście?
Ja idę teraz na samą górę. Ona idzie za mną, serio. Ja od razu skoczę.
Na samym górze?
Ej, ja wiem, co zrobię. Ja wiem, co zrobię. Ja wiem, co zrobię.
Michał lubi te kotlety biedronkowe.
Tu, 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 tu. No i gdzie jesteś, Grenka? Ty, Grenny nie ma. <laughs>
Exit!
Jak to exit? Exit!
Ja czekam za gronkę, spokojnie, jak... Nie wiem co. Ej, gdzie ona jest? Czekajmy. Czekaj.
Ej, ja i takie coś zrobię, zobacz. Ona tu przyjdzie, bo jest exit. <laughs> Już się wystraszył.
Ja z tym zrobi. Ech, zaraz.
I uciekł. Ej, a może go Grenny goniła, że tak szybko poszedł?
No.
No. No Grenny tu... Nie no, ta Grenny niby jest bogata.
Piszę ją. Lena.
Idź do garażu.